Mam też, skoro to miało być spotkanie, to podzielę się z Państwem swoimi takimi aktualnymi pasjami. Bo jadąc tutaj zahaczyłem o sklep. Bo zapytałem tam na Facebooku czy gdzieś, gdzie można kupić blachę mosiężną. No i oczywiście wcześniej przeszukałem internet i zobaczyłem mnóstwo tych serwisów takich internetowych, tych sklepów, które tam tą blachę i tam różne, nie wiem, płaskowniki, rury, tego typu rzeczy oni tam oferują, ale tak trochę byłem zagubiony. Pomyślałem, dobra, zapytam w ramach crowdsourcingu po prostu, tak? Ktoś mi może powie, gdzie taką blachę mogę kupić. No i tam kilka osób mi wskazało taki sklep, pojechałem, no i proszę Państwa, kupiłem blachę mosiężną. Strasznie jest to, niestety nie jestem zadowolony, bo się okazało, że to jest blacha, która ma grubość 2 mm. A mnie była potrzebna blacha, która by miała milimetr, tam troszeczkę więcej, bo chciałem sobie zrobić, wiem, będzie to brzmiało jak kosmos, ale mam...
Na drzwiach?
Słucham?
Na drzwiach?
Nie. Zamówiłem futro z wilka. Oczywiście sztucznego, żeby było political correct. I za chwilę po prostu będę chodził w futrze z wilka. I żeby to miało taki konkretny...
Jak wiking?
Słucham?
Jak taki wiking? Jak wilk.
Ja bym bardziej szedł w husarię.
W co?
To może gdzieś ten XVI wiek, może bardziej rekonstrukcja?
Nie, dziesiąty.
A.
Dziesiąty. I teraz chodzi o to, że na futrze z wilka można by było mieć takie dwie brosze, nie?
Mm.
Z takim łańcuchem tutaj po prostu, tak? Do garnituru, do krawata, po prostu idę do pana premiera i mówię, że jest problem społeczny, który polega na tym i na tym. I oczywiście pan premier nie zwraca uwagi na wilka, tylko na problem. A na pewno dziennikarze zwracają uwagę też na problem, a nie na wilka. No w każdym razie, że mógłbym w związku z tym zamówić taką broszę, nie? Ale ona co, musiałbym zlecić komuś zrobienie takiej broszy. On by jeszcze wziął pewnie kasę za to, że on sobie to zaprojektuje, ale ja bym chciał, żeby to było dokładnie takie, jak ja chcę. Nie umiem tego robić. Znaczy nigdy tego wcześniej nie robiłem, więc nie wiem, czy nie umiem. Bo może umiem, ale jeszcze tego nie robiłem. No i widziałem, jak się takie rzeczy robi w YouTube. Tak? No to spróbujemy to zrobić. Jakby to była cieńsza blacha, to byłbym bardziej zadowolony, bo wtedy by mi to łatwiej ta obróbka. Ale niestety grubsza blacha. Więc nie jestem tak zadowolony. Zapytałem tego pana w tym sklepie, czy wie, gdzie kupić cieńszą. On powiedział, że już nikt tego nie oferuje, nikt tego nie sprzedaje.
Nieprawda.
Tak mi przynajmniej powiedział.
Sklepy do części, żeby robić biżuterię.
Tak?
Ale jaki pan sprzedawca miałby interes w tym, żeby pan to gdzie indziej kupił?
Blachę? Ponieważ on tego nie będzie już sprzedawał, on już tego nie będzie sprzedawał, więc nie miał też interesu w tym, żeby mi ściemniać.
No to byś kupił to.
W sensie, że on nie... No bo to mu nie schodziło, tak? No kto kupuje blachę? No tylko wariat, załóżmy.
No właśnie, ale dlaczego o tym mówię, tak? No przecież rozmawiamy o legislacji. Zwróćcie Państwo uwagę, albo może dacie się zachęcić do tego, żeby ta blacha była, czy ta historia z tą blachą, żeby była taką pewną, taką parabolą może. Tego, obywatel mógłby wyszukać sobie informacje na temat systemu prawa w internecie, tak? No bo już udostępniamy. No i co zobaczy? No masę informacji na temat tego, jakie są te ustawy, no po prostu się w tym zagubi. On nie jest ekspertem, nigdy tego nie robił. Chciał po prostu sam, no taniej by mu wyszło, żeby sprawdzić, żeby się zapoznać. Mógłbym zlecić grawerowi czy złotnikowi zrobienie takich po prostu konkretnych tych, ale on by mnie zcharge'ował no, potężną kasę, no bo on z tego żyje, to jest jego usługa. Też obywatel może iść oczywiście do prawnika, tak? No bo prawnik, no skąd prawnik niby ma jakąś tajną wiedzę? Nie, no korzysta dokładnie z tych samych informacji, co każdy obywatel. Tylko być może jego doświadczenie tam mu podpowiada, jak to należy się tam gdzieś odnaleźć. Więc mając sytuację, w której obywatel no jest zagubiony, tak, w tym gąszczu informacyjnym, no to może na przykład zapytać kogoś. Słuchajcie, mam kłopot na przykład, nie wiem, taki co dotyczy wszystkich, no to na przykład problem podatkowy, tak? Mam problem podatkowy, co ja mam z tym zrobić? Ale też nie do końca chciałby się dzielić ze wszystkimi, jaki on ma ten problem podatkowy, tak? No bo jeszcze go tam <laughs> będą obserwować. Też nie każdemu, gdybym był być może, nie wiem, gdyby to był taki mój fetysz nasączony jakimiś takimi jeszcze, no właśnie, to może bym niekoniecznie chciał o tym opowiadać, że oto właśnie sobie taką broszę robię i będę, <laughs> wiecie Państwo, tak, co z nią będę robił, będę różne rzeczy z nią robił. W każdym razie być może nie chciałbym się tym chwalić. Tak samo z problemem podatkowym być może nie chciałbym się chwalić. No i mamy kłopot takiego crowdsourcingu, tak, żeby ktoś komuś powiedział, ale jednak ludzie się wymieniają informacjami. Ktoś może kogoś wprowadzić w błąd.